O, jakie śniadanko fajne. Fryteczki na śniadanie. Tu mamy jajka. Tu można szakszułkę sobie zamówić. Tutaj taki tościk i powiem wam, że ja się skuszę na taki tościk. Zobaczcie, ile dobrego jedzonka jest tutaj. Hit, po prostu hit. No wow, jeszcze z drugiej strony sałatka. Kogo tu spotkałem?
W ogóle nie wiedziałam, że jest ta część, tutaj przez przypadek trafiłam. A tu tyle warzyw, Boże, jakie warzywa.
No tam sery jeszcze są.
Zobacz, co mam rzepę pokrojoną.
No tu mamy mnóstwo fajnych oliw i octów.
Patrz, do polania.
Fajnie, nie?
Lemon juice.
Balsamiczny, jabłkowy, lemon, oliwa z oliwek, grejpfrutowy i jakiś jeszcze sos.
Wow.
I taki widok mieliśmy, a tutaj wleciała turecka herbatka, która jest tak mocna, że smakuje jak po prostu kawa. Serki, oliwki, a takie przepyszne śniadanie naprawdę. I mamy przepiękny widok, jest ciepło. Zaraz się wybierzemy tam do Kids Clubu.
Jest chyba lokum, tak przynajmniej w Grecji się to nazywało. Tu hałwa, tu takie coś, nie wiem, a la faworki. Nie wiem, jak to się takie ciasto filo jakby smażone. I takie coś.
O, takie coś bez takiego czegoś.
Bez takiego czegoś, no nie wiem, ale hałwa turecka.
Wygląda fajnie.
No.
Pyszne. Co myślisz, że dobra? Tak jak twoja mama robi? Chociaż mama nie robi chałwy, tylko robi baklawę, nie?
Mama robi baklawę. Mmm.
Dobra.
Kocham.
Humus jadłaś wczoraj, byłaś zadowolona.
Mhm.
Wow, ale jazda. Tu jest, słuchajcie.
Jestem w szoku, że to jest to wszystkie dziecko, to jest super.
Jak w przedszkole.
Na pewno coś idziemy.
Jak w przedszkole. Jazda. Tu sobie robią te rzeczy z drewna. Jest mnóstwo pokoi, nie chcę tak dzieciaków pokazywać. Ale w każdej sali jest co innego. Tu mamy pokój gier i zabaw. A tutaj plac zabaw. Haha, ale super. I park mały. Karolina z córą jest w tym parku dla dzieci, więc ja wpadłem ponagrywać, bo myśleliśmy, że ją zostawimy na chwilę i będziemy mogli nagrać ją tutaj, ale niestety się nie udało. Wieje trochę. A, świetnie wygląda. No nie mamy idealnej pogody, bo nie ma mocnego słońca, ale jest nadal mega ciepło. Wieje trochę, ale jest fajnie. O.
No hej, ja przyszłam do pokoju się troszeczkę przebrać. Miałam na sobie taką sukienkę z Mi Complete lnianą z zeszłego roku i przyszłam ją zmienić, bo powiem Wam, że już mi jest trochę chłodno. Muszę coś założyć na ramiona. Biorę sobie taką narzutkę z Borna, którą mam z zeszłego Mierzymy. Świecę się, słuchajcie, na maksa, bo jestem cała w S P F-ie. Co chwila się dopryskuję, słuchajcie. Bo tak dwadzieścia pięć stopni, ale trochę na słońcu, trochę właśnie na świeżym powietrzu i człowiek jest tak, wraca wręcz taki <laughs> trochę zmęczony, nie? Dobra, rzęsy, jak będziecie pytać, jak zrobiłam, to nie są robione u kosmetyczki. To są podklejone od spodu ardelki Naked. Mm. I moim zdaniem fajnie to robi oko, nie muszę się już tutaj dodatkowo malować, mam tylko wyczesane trochę brwi, S P F na twarzy i trochę błyszczyku. W pokoju mamy bałagan, więc nie ma się tutaj co chwalić pokojem, ale pokażę Wam łazienkę, bo mamy naprawdę fajną łazienkę. Wchodzi oczywiście toaleta, jest prysznic i jest taka duża wanna z hydromasażem, z widokiem na morze, z widokiem na widok <laughs> cały, na cały horyzont, więc jest to strasznie fajnie. Tutaj nie widać, że jest duża, ale jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo duża ta wanna. Także mega. I za co Wam bardzo, bardzo chcę podziękować, to za wsparcie Kalmi. Mam ze sobą dwie świeczki, które Wam teraz pokażę. No i dodaliśmy na stronę kominki. Kominki oczywiście będą, ale pokażemy Wam je e, za kilka dni, jak wrócimy, bo <laughs> nie mam ich w ręku, ale są prześliczne, są prześliczne. Wybraliśmy naprawdę piękny kształt, także no jestem z nich bardzo dumna, ale pokażę Wam dwie nowe świece. Oczywiście oprócz Caramel Imperial, który pojawił się w tygodniu. I zacznijmy od najświeższej świecy, którą dotychczas wypuściliśmy, to jest Japanese Garden. Jak kupujecie nasze świece, macie w środku instrukcję obsługi, jak je palić. Oczywiście jak ma wyglądać pierwsze palenie, jak później przycinać i tak dalej, tak żeby świeca Wam starczyła po prostu jak najdłużej. W środku świeca jest zaklejona. I otwieramy. Ja ten zapach znam, ale jeszcze nie widziałam go w tym szkle, bo mieliśmy go po prostu w prototypach zrobionego. I tak wygląda Japanese Garden i to jest najświeższa nasza propozycja ze wszystkich, które mamy. Dla fanów klimatów kwiatowo-roślinnych, no i jest tutaj zielona herbata, no bo jak Japonia musi być zielona herbata. Już Wam mówię, jakie nuty. Ale mamy tutaj tak, bergamotka, cytryna, limonka i to są te, które nas uderzają jakby na początek, to są te nuty świeże, jak wąchamy, e, takie właśnie roślinno-świeże. Później mamy zieloną herbatę i ją też bardzo dobrze tutaj czuć oraz y, bukiet lilii, róży, cyklamenu i gardenii, więc to jest taki bukiet herbaciano-kwiatowy właśnie, a wszystko opiera się na mchu dębowym i na drzewu, e, drzewie, drzewu cedrowym. Także jak wszystkie nasze zapachy Kalmia, tak jak zawsze Wam powtarzam, hotelowo, luksusowe, ten również jest taki i również jest otulający, mimo że jest taki roślinny.
Jest bardzo świeże. Jak lubicie rześkie, rześkie, idealne, takie, takie jakby lato tak pachniało. A Wam, już Wam pokażę drugi, który jest zdecydowanie bardziej mroczniejszy, męski. I to jest zapach Mysterious Forest. To jest zapach z cyklu taki drzewno-pikantny i z cyklu męski. Jak lubicie męskie zapachy, to może być coś dla Was. Darek po prostu uwielbia ten zapach. To jest ten, co paliłam ostatnio na live'ie i nawet się nie szczaiłam, bo jest <laughs> również w niebieskim szkle. On tak wygląda. Mm. Męski, ale taki właśnie, tak jak powiedziałam, pikantny i drzewny. Super. Na początek wybija się czarny pieprz i grejpfrut, więc na początku jak wąchamy tą świecę, to rzeczywiście jest taka trochę ostrzejszo owocowa, można by powiedzieć. Później mamy kompozycję kory dębu, ciepłego cedru i orzecha laskowego, czyli ten otulający taki, a wszystko jest uzupełnione wetywerią i żywicą. Tak, dla mnie może pachnieć takie idealne spa z idealnym masażem, naprawdę. Także dwie nowe świece oprócz Caramel Imperial. Na stronie znajdziecie też kominki, już kupujecie, mimo że jeszcze nie widzieliście. E, oczywiście też e, woski i słuchajcie, nowość na Waszą prośbę i w sumie dzięki Wam, tak można by powiedzieć, mm, pojawiły się podgrzewacze sojowe. I ja wiem, że to jest taka, to nie jest niezbędnik, ale to jest w sumie ważne, jak palicie dużo świec, na przykład wiem, że studia jogi kupują takie rzeczy, czy jak palicie właśnie kominki gdzieś, gdzie są zwierzęta, dzieci i nie chcecie jednak tej parafiny w waszym powietrzu wokół Was, to podgrzewacze sojowe mają sens. Tutaj dzięki Avalon, bo pisałaś to na live'ie, dzięki Tobie w sumie wprowadzamy, bo nie pomyślałam o tym, że w sumie dlaczego mamy podgrzewać kominek podgrzewaczem parafinowym, gdzie w środku jest sojowy wosk, gdzie tu logika. Więc wprowadzamy też podgrzewacze sojowe, które nie mają zapachu i które będą długo się topić i które będą świetnie Wam działać <laughs> z kominkami i z woskami. Także ten produkt też jest wprowadzony. Kominki są w czterech wersjach, dwie wersje kolorystyczne, dwie, dwa wzory i nowe trzy świece. Więc zaglądajcie na Kalmie. A ja uciekam do moich na plażę.
Pięknie jest, nie?
Pięknie, zrobisz mi to zdjęcie?
Zrobię ci, ale słoneczko. Mamy sok jabłkowy, lemoniadę. Pięknie jest.
Zobaczcie, jak tu w nocy ładnie wygląda. O wow, ale pięknie. A tu oczywiście jeszcze tętni życie. Tu wszyscy sobie grają. A tu dzieciaki latają. Tutaj przyszliśmy zobaczyć restaurację, która jest na środku. I tu są takie fajne domki z własnym basenem. Kiedyś mieliśmy właśnie w Grecji i w Czarnogórze. A tu na środku jest restauracja. Piękna. Zobaczcie, jak pięknie. Ale gości nie ma. Wszyscy jedzą z bufetu. Jak się bawisz? Mało nagrywaliśmy.
Odpoczywam.
O, zobacz, jak ładnie tutaj teraz widać. A ciebie?
I ciebie też. <laughs> Nie ustawiaj mnie tu, bo to nic nie widać.
Nic nie widać. Ciem, ciemnica.
Trochę hotel. Zaraz idziemy się zapisać na wycieczkę.
Tutaj można? Nie, na recepcji. Na recepcji.